Napis preorder na stronie Caddxa to nic nowego i może to potwierdzić każdy, kto próbował kupić Moonlighta. Ja czekałem na swojego trzy miesiące, ale nie o tym. Taki sam napis znajdzie się na przykład przy kamerze Infra. Kamerze, która opisana jest jako kamera cyfrowo-analogowa, cokolwiek to znaczy, o wysokiej rozdzielczości, potrzebująca zero lux, nie zero przecinek zero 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 jeden, zero lux do działania i wspomagana przez A I. A co w tym wszystkim najdziwniejsze? Kamera sprzedawana jest ze skrzyneczką, która nazywa się A I Box i jest niezbędna do działania. No tak, po prostu niezbędna do działania. I tak się złożyło, że ja byłem w Caddxie, w Shenzhen, w Chinach i sobie taką kamerę przywiozłem. Tu zamontowana jest na górze i wygląda teraz ten dron jak taki niewielki cinelifter, to jest trzy i pół cala, ale tak czy inaczej ta kamera jest ogromna. I ten box jest wielkości Moonlighta. <laughs> Czy tam o trójki, kto jakie tam ma punkt odniesienia. Ale porozmawiamy chwilę o tej kamerze, chociaż może po co mówić, skoro można pokazać? Bo to, co ona robi z obrazem nocnym, to jest to jest jakieś zakrzywienie praw fizyki. Kiedy patrzysz na ten materiał bez punktu odniesienia, ciężko się nim zachwycić, bo jest to po prostu normalny, tylko że czarno-biały materiał analogowy z jakiejś tam kamery z drona F P V. Ziarno się robi nawet duże, no tak szału nie ma. Ale popatrzcie sobie, co widzi pilot, albo co widzi osoba, która stoi obok pilota i patrzy na drona. No to zmienia perspektywę, delikatnie mówiąc. Tam, gdzie staliśmy i lataliśmy, nie było ciemno. Tam było ciemno jak w dupie. Ludzie, którzy tam chodzili, chodzili z latarkami w rękach, bo można się było potknąć. I to nie o kamyk, o ławkę, o leżącą bezdomną osobę. To tam było tak ciemno. Mam też dla porównania obraz o trójki z tego miejsca i powiedzieć, że latanie było mało komfortowe, to jak nic nie powiedzieć, bo, bo tam się po prostu nie dało latać na o trójce. To była, to była walka o przetrwanie Z kilkoma międzylądowaniami, takimi niezaplanowanymi. Po prostu widzisz czarną plamę i nie masz zielonego pojęcia, gdzie co jest. I tak ta kamera nagrywa światło podczerwone. Nie jest to żadna nowość. W ten sam sposób działają na przykład kamery do monitoringu, które mają taki, taki ring LEDowy. Kurde, tu problem jest taki, że tu nie ma żadnego emitera tego światła podczerwonego i ta kamera zbiera to, co jest dookoła. I tu jakimś magicznym sposobem działa ta skrzynka, działa ten A I box. Nie wiem jak. Definitywnie światło podczerwone jest zbierane, ale może ktoś mądrzejszy ode mnie mi wytłumaczy, skąd tyle światła podczerwonego tam, gdzie nie ma żadnego nadajnika. Drzewa świecą, trawa świeci, ja świecę, no na to, na to wygląda. A może ta kamera łączy w sobie jakieś inne funkcje, nie tylko podczerwieni. Nie wiem. Niesamowite jest to w każdym razie, jak to działa. O trzy mamy poziom ziemi, Walksnail mamy gdzieś tam pięterko wyżej i tutaj również znajduje się na przykład Polar od starego systemu D J I. Gdzieś wyżej znajdują się naprawdę dobre analogi typu Starlight. A to, co robi ta kamera? Magia, zagięcie praw fizyki. Moja profesjonalna opinia.
Widzę.
Jak było?
Noktowizja, proszę pana, noktowizja. Ja to teraz zdemontuję i porozmawiajmy o tym, co my tu mamy w zestawie. Tararara, odkręcam śrubkę. Rozmiar nie ma znaczenia, ale to jest bardzo duża kamera analogowa. To jest kamera wielkości Polara, Caddxa Ratela, a to jest ta lufa. Infra jest ogromna. Ogromna. A do tego sama infra nie działa, musi mieć tą skrzyneczkę. W skrzyneczce znajdziemy kilka ciekawych wejść i wyjść. Kam nikogo nie zaskakuje. Tutaj podłączamy kamerę. Kabelek możecie znać, bo to jest kabelek dokładnie taki sam jak w systemie Walksnail Avatar. Z drugiej strony skrzyneczki mamy jeszcze takie dwa ciekawe napisy. Digital oraz Thermal. I to może zdradzać plany na przyszłość Caddxa a propos tego rozwiązania, tego i chyba im podobnych. Nie bardzo wiem, czy digital to jest wejście, czy wyjście i Caddx nie chce powiedzieć. Ale thermal wygląda jak wejście do kamery termowizyjnej. No, nie ma takiego produktu na stronie. Ciężko wyciągnąć jakieś informacje na ten temat. Złącze thermal jest i pod tą blaszką, zresztą sprawdźmy, złącze jest. Z drugiej strony przy digital jest miejsce na złącze. I albo ta skrzyneczka ma takie opcje, że można by tu wlutować port, chociaż ten port jest trochę inny. Kurde, to może być wyjście. To może być wyjście. Po to, żeby to w całości podłączyć pod V T X Avatara, albo wejście na cyfrową kamerę, aby przez to zwykłym wyjściem C V B S, czyli analogowym sygnałem wideo, puścić sygnał z cyfrowej kamery na analogowego V T X-a. W którą stronę by to nie działało, mam na myśli ten port digital, którego obecnie nie ma. Przyznać trzeba jedno, że może nie zawsze na czas, może nie zawsze skończone produkty, ale Caddx ma łeb i to, co prezentuje dla naszego hobby, no to mi się podoba. Autentycznie ciekawe, innowatorskie rozwiązania, których próżno szukać u innych. Ciekawe, czemu na stronie mają zdjęcia koło cegieł. Hm. F O V, czyli Field of View, pole widzenia tej kamery to sto dwadzieścia stopni i to nie jest dużo. Jest zauważalne to, że leci się jakby na zoomie. Jeśli przesiadasz się z jakiejkolwiek innej kamery, bądź podłączysz sobie na przykład dwie kamery naraz i przełączasz switchem na dronie noc, dzień, noc, dzień, definitywnie latanie na infrze sprawia wrażenie, że lecisz na zoomie. Dla kogo jest to kamera? No, można się tylko domyślać. Ciężko ją zdobyć, droga jak fix i obecnie jedyna w swoim rodzaju. Absolutnie nie da się zdobyć niczego, co by się nawet zbliżało do tej jasności dedykowanego do dronów F P V.
Dobra, w tym odcinku to na tyle. Dzięki i do następnego. Hej! Daj suba i łapkę w górę.